Siemanko, z tej strony Rogun i dziś znajdujemy się na wyspie. Jest to mapa o nazwie i kurde zapomniałem. Dobra, będziecie mieli wszystko w opisie. Ojej, spalę się, o fuck, dobra. W opisie link też do pobrania będą tam wszystkie zasady, jakie zasady? No zasady i zadania, o, no właśnie, tego mi brakowało. Ogólnie chciałbym to nakręcić z kimś, ale za bardzo nie mogę z kimś się zgrać czasowo. Ale wy, widzowie, możecie pisać, znaczy pisać w komentarzu, że chcecie wziąć udział. Może wybiorę jedną osobą i po prostu będziemy sobie tu grali razem. Wymagania są takie, że potrzebujecie ogarniętego mikrofonu. Tak to poza tym to nie ma ograniczeń wiekowych, możecie nawet mieć, nie wiem, możecie być przed mutacją, po mutacji, mi to lotto. Tylko ten mikrofon, żeby był ogarnięty. No, zasady jest ich tam parę. Są one takie podstawowe. Bardziej to nie... Znaczy... Nie cheatuj. Nie graj na modach. Co tam jeszcze było? Czekajcie, otworzę stronę. A poziom trudności normal. Nie oddalaj się daleko od wyspy. Możecie zbierać surowce z danego otoczenia. I miłej gry. I to wszystko. Tak to zasad. Zadań to prawdopodobnie zrobię jakąś, na przykład z tej strony jakąś taką łum. Coś z drewna lub z czegoś innego i będą tabliczki, będą napisane zadania, ale w tej chwili mi się nie chce. Tak to poza tym chyba wszystko z informacji. Pomyślmy, jeszcze coś miałem powiedzieć? Chyba nie. Więc jest to tylko taka zapowiedź. Polatam sobie, o, i spalę się przy okazji, musi być pierwszy dead. No oczywiście. I oczywiście lag. Oczywiście nie wgrałem Optifine'a jeszcze. A mam teraz tylko 40 FPS-ów. Brawo! Więc, a w skrzyni jeszcze wam coś pokażę, co mamy. A, U, O. Zasady, o, tu mam zasady, mogę stąd przeczytać. A nie musiałem chodzić.
Są zasady? Co ja tu wziąłem w ogóle? Są niby zasady. A, zasady są. To powiedziałem, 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 powiedziałem. I jeszcze jakaś zasada. No tego tylko nie powiedziałem, ale to mniejsza z tym. Dobra, to na razie odłóżmy. Autorem mapy. Jak chcecie, subskrybujcie jego kanał, nawet nie wiem, kto to jest. Bo to może jest gdzieś nazwa. Dobra. Mniejsza z tym, to dobra, tam mamy jeszcze takie dwie wyspy, nam kiedyś się udamy na to na pewno. Ale to jest odcinek zerowy. Jak mówiłem, jak chcecie nagrać ze mną coś, piszcie w komentarzach. Chcecie wziąć udział, czy jaki udział, no to wylosuję, jak będzie dużo osób, jak myślę, to będzie tylko parę osób, to nie wiem, może z kilkoma osobami spróbuję to nagrać. No tak ogólnie to wszystko, więc żegnam się. Na razie. Uhu, kwiatek.